Cały czas rozmawiamy w kontekście tego hasła, które nas tutaj jednoczy, daje mi wolność. No i Marek Wolny, aktor sceny krakowskiej i nie tylko.
Nie tylko tak.
Witam cię, Marku, bardzo serdecznie.
No, witam cię, księże Tomku.
Czujesz się wolny?
No, jestem wolny.
Jesteś wolny. Co ci daje twoją wolność?
Pan Bóg i wiara.
To pięknie. Czy teatr, twój zawód pomaga ci w takim ludzkim odczuciu, wypełnieniu, dopełnieniu tej, tej wolności?
Tak, teatr jest y, pewnego rodzaju wyzwoleniem, dlatego że w teatrze spotykamy się tak naprawdę z całym światem. Spotykamy się z różnymi postaciami, nad którymi pracujemy. Często musimy zaglądnąć w głąb własnej duszy, żeby ożywić te postacie na scenie, a to nas na pewno ubogaca jako ludzi. Więc tak, teatr to wolność.
Super, widzisz.
Nie dla wszystkich, ale dla mnie tak.
Bardzo.
<laughs>
<laughs> A nie boisz się, że gdzieś właśnie pracując w tym zawodzie możesz stać się jego niewolnikiem? Jest takie ryzyko chyba w każdym zawodzie, nie?
Jest, w każdym zawodzie jest takie ryzyko, ale ważne jest to, bo czasami faktycznie zdarza się, mnie się to zdarzyło dwa razy w życiu, nie powiem w jakich sytuacjach, <laughs> ale nie w teatrze, raczej, ja raczej akurat z, zabrałem to z planu filmowego, ale tak, w momencie, kiedy wychodzimy z teatru, wychodzimy z garderoby, to nasze postacie powinny zostać w teatrze i nie iść z nami w, w życie prywatne, prawda?
Okej. <laughs>
Bo one przeszkadzają, przeszkadzają, zabierają nam wtedy wolność naszą, naszą osobistą.
O.
Dlatego wchodząc na scenę staram się zostawić Marka Wolnego za kulisami, a wracając za kulisy staram się odwiesić postać na wieszaku. <laughs>
W ogóle jestem ci bardzo wdzięczny za to, że dzisiaj poprowadziłeś warsztaty dla młodych. Z tego, co słyszałem, młodzi są bardzo zadowoleni z tych warsztatów.
Mogę powiedzieć, jak się zbliżyć do tego zawodu. Praca, praca, praca i praca. <laughs>
<laughs> Z aktorami, którzy są za nami, rano też to słyszałem cały czas.
Czyli
Nie? Praca, praca.
no, czyli to jest tak jak, jak, jak droga do filharmonii. Ćwiczyć, ćwiczyć.
Zresztą osiągnięcie wolności to też praca, nie?
No, sam powinieneś o tym wiedzieć. To w końcu ty jesteś fachowcem od tego.
Tak mi się wydaje. <laughs> I w tym momencie musimy skończyć, moi drodzy. Marek Wolny, wspaniały człowiek, ale ponieważ to ja pytam, a nie on, więc dlatego musimy przede wszystkim kończyć.
<laughs> Boi się pytań.
Dzięki ci wielkie jeszcze raz, brachu.
Wyjątkowo.
Niech Pan Bóg ci błogosławi.
Dziękuję bardzo.
Skończyły się warsztaty teatralne. Wymęczeni?
Absolutnie wcale.
Nie, fajnie było. Nie.
Czyli Marek nie dał wycisku. Na cztery godziny myślałem, że wyjdziecie tacy spłaszczeni. Co zapamiętaliście tak po kolei? To teraz od lewej strony z tych warsztatów.
Do pracy aktora potrzeba dużo, dużo ćwiczenia.
Czyli godziny ćwiczeń, okej.
Trzeba się skupić na tym, co się robi i ogólnie na wyznaczonym kręgu.
Jak pan Marek nam przedstawił bardzo różne aspekty sztuki aktorskiej. Przede wszystkim jak bardzo ważna jest wyobraźnia i kreatywność aktora. Przedstawiał nam na przykład na podstawie ekranizacji dwóch filmów, jak bardzo mogą się one różnić pod względem chociażby pogody. Jak jest inny, inna pora roku, to wstęp filmu może wyglądać już zupełnie inaczej. I właśnie takie okoliczności jak bardzo wpływają na, na pracę aktora.
Uważacie, że coś dla siebie możecie faktycznie wziąć, żeby to pomogło wam w waszej codzienności, w takim życiu, funkcjonowaniu, czy tak naprawdę tylko ewentualnie, jeśli będziecie mieć publiczne wystąpienia, to jest to potrzebna wiedza?
No, zdecydowanie przyda się przy publicznych wystąpieniach, ponieważ praca aktora w sumie na tym polega i trochę też to ćwiczyliśmy.
Stanisław, ty jesteś muzyczny. Czy coś z tego aktorstwa w dziedzinę muzyki możesz przenieść?
Oczywiście.
A co na przykład?
No, były ćwiczenia, jak pozostać skupionym na scenie, to na pewno będzie przydatne. Ale również pan mówił o tym, żeby, żeby swoim postaciom nadać życia, to trzeba dać coś od siebie. I ja to myślę, że tak samo z utworami jest, żeby były piękne, trzeba dać coś od siebie.
A ty gdzie to wykorzystasz tam w Poznaniu? Na stadionie.
Mm, oczywiście. A tak zupełnie serio to raczej mi się wydaje, że przy ołtarzu, bo mieliśmy na przykład właśnie o kręgach skupienia. Każdy, kto był ministrantem, wie, no jak łatwo się czasami na mszy rozkojarzyć, jak komuś, nie wiem, spadną klucze, ktoś tam komuś dzwoni telefon. I pan właśnie Marek pokazał świetne sposoby, jak ograniczyć naszą uwagę tylko do tego, co nas interesuje. Takim właśnie kręgiem uwagi dla ministranta powinien być ołtarz. I mam nadzieję, że będę umiał to przełożyć na swoją pracę.
Ale jak coś zapomnę, to na tyle będziecie skupieni i jeszcze otwarci, mam nadzieję, że jak gdzieś tam mignę, że coś trzeba mi przynieść, to, to jednak mi podacie, nie? <laughs> Dzięki wam, panowie. W przyszłym roku się widzimy.
Oczywiście.
Oczywiście.
Tak.
I was też zapraszamy bardzo serdecznie. Z Bogiem. Trzymajcie się.